Pszczela rodzina od moich znajomych bubów. Pięknie się oblatuje, proszę zobaczyć, jak pięknie lata przed ulem. Prześlicznie latające pszczoły. Sąsiedni ul, który przyniósł najwięcej miodu, bo prawie siedemnaście litrów w tym roku, też pięknie pracuje. Rozkrajna rodzina, która była w tym roku zupełnie bierna, zazimowana. Rójka z dwudziestego ósmego maja. Proszę bardzo zobaczyć, jak intensywnie pracuje. Jak intensywnie pracuje rodzina. Widzimy poszczególne pszczoły, które przylatują obładowane pyłkiem. Jest to pyłek ciemnopomarańczowy, pyłek z nawłoci. Być może, być może nawłoć po tych deszczach troszeczkę łyknęła wody i będziemy mieli może jakiś pożytek z nawłoci. Proszę bardzo, tu wspaniały oblot mojej silnej rodziny. Rodzina ta przyniosła też w tym roku trochę miodu akacjowego, około pięciu litrów. Teraz radośnie się oblatuje w tej południo, popołudniowej godzinie, blisko godzina czternasta na zegarze. Tutaj odkład. Odkład, który wyległ przed ul. Wczoraj go dokarmiłem. Odkład posiada świeżutką, młodą matkę, która wykluła się gdzieś dwa tygodnie temu, tydzień. Ta matka pszczela wykluła się z jaj, które podłożyłem z plastrem z innego ula, ponieważ człowiek z Tomaszowa Mazowieckiego, ostrzegam wszystkich, jest oszustem i sprzedaje matki, które są niecertyfikowane. Żadna z nich nie unasieniła się u mnie. U Wiktora tylko jedna. Nie znam nazwiska tego pana, nie przedstawił się, ale Tomaszów Mazowiecki proponuje uważać na producentów. Myślę, że jeżeli ten pan się przyłoży i zacznie produkować dobre matki, na pewno będzie konkurencyjny wtedy na rynku, nie będzie musiał się obawiać takich hejtów. Proszę spojrzeć, ul rójka, która przybyła dwudziestego ósmego maja. Pamiętacie Państwo słynny filmik, możecie sobie cofnąć moje filmiki, sprawdzić. Tutaj na drzewu, na drzewie, na, na dużej, yy, duża czeremcha. Tutaj na gałęzi uwiesiła się ta rodzina, nie chciała mieszkać w tym ulu, ale jak ten ul yy, wymieniłem yy, plastry i posmarowałem propolisem. Widocznie mi się coś nie, nie pasowało, widocznie pachniało może po zimie pleśnią albo coś. Jak posmarowałem propolisem ul wewnątrz, wsiup z tej tutaj, z tego drzewka wleciały wszystkie do tego ula, po czym po godzinie przyleciała następna rójka i weszła do tego ula. Jest to na filmie, możecie Państwo zobaczyć. Przepięknie oblatują się pszczoły, aż miło popatrzeć. Wracamy do tego ula od bubów. Zobaczcie, jak pięknie się pszczoły. Prześlicznie. Zdrowe pszczółki, silne. Mateczka była znakowana na niebiesko. Widziałem ją pracującą w ulu. Proszę zobaczyć, jak przepięknie pszczółki sobie w ten słoneczny dzień, już bliski jesieni, na początku kwitnienia nawłoci, jak pięknie sobie oblatują się i cieszą tą pogodą. Jak cieszą się tą pogodą. Tutaj mamy dosyć potężny ul. O, potężna rodzina też leciutko oblatuje się. Wylatują pszczoły, prawdopodobnie cieszą się na, na y, pożytek nawłociowy. Y, a może, a może jest to tylko szeregowy oblot, nie wiem. Na nawłoci raczej nie widać pszczół. Tutaj mamy ulik, który przywiozłem do malowania, jest pusty. Proszę bardzo. Kolejna rodzina. To jest ten ul, z którego wyszły trzy roje w obrębie końca maja. Trzy roje. Jeden jest w tamtym ulu, drugi w trzecim ulu i jeden tutaj. Tutaj mamy odkład. To są odkłady, yy, które właśnie się unasieniły matki. No i to są, że tak powiem, rodzinki, które rozpoczynają dopiero okres pracy. Podobnie tutaj po tej stronie też odkładzik trzyramkowy. To bardzo słaba rodzina, bardzo słaby odkład, ale yy, oczywiście dojdzie z czasem do siły. Tutaj mamy fajną rodzinę, która przezimowała bardzo dobrze. Yy, zrobiłem z niej odkład i teraz właśnie dochodzi do siły. Ładnie sobie pszczółki latają. Jest to dosyć agresywna rodzina. Proszę zobaczyć, ma, przylatują pszczółki z pyłeczkiem, z pyłkiem pomarańczowym, ale także przylatują z jakimś pyłkiem białym. Więc jakieś kwiecie łąkowe lub krzewy też są w rozkwicie. Są w rozkwicie. Tutaj ładna rodzina. Fajnie sobie funkcjonuje.
Tutaj ciekawe bardzo, bo pszczoły są jasno-żółte. To jest rodzina yy, tak zwanych Rumunek, czyli yy, matki pochodzące z Rumunii. Bardzo jasne pszczoły. Proszę zobaczyć, że one są prawie żółciutkie. Jasno-brązowe, żółciutkie pszczółki. Proszę zobaczyć. Obok ul też się oblatuje. Tutaj mamy rodzinę, która też jest właśnie z odkładu w tym ulu. Kilka dni powinna się unasienić ich matka i powinno być wszystko ok. Poszczególne ule widać pracują, poszczególne pszczoły z, z pyłkiem. Także zaczyna się ten jesienny wychów, yy, jesienny wychów, yy, jesienny wychów yy, pszczół na zimę.
Pasieka sobie, proszę Państwa, mili moi, funkcjonuje dobrze. Tutaj rodzina w ogóle nie dokonywała oblotów. Widzimy dzisiaj, że pszczoły znoszą pyłek dosyć intensywnie. Wniosek jest prosty, że wewnątrz znajduje się matka. Zazwyczaj pszczoły, przynosząc pyłek, informują nas, że wewnątrz unasieniła się matka. Tu podobnie dwa odkłady, obok rodzina w starym ulu. Tyle można powiedzieć dzisiaj o pasiece. Jeżeli będę dokonywał przeglądu, to zobaczymy później, jak te mateczki sobie tutaj dają radę.